Anonimowość, możemy mówić, że to jest przysłowiowa anonimowość.
Tak, przysłowiowo oczywiście, ja mówię tutaj o
Bo takiego sprawcę łatwo namierzyć, prawda?
Oczywiście, że tak, ja mówię tutaj o takim przeświadczeniu sprawców, że skoro uciekną do internetu, to wydają się anonimowi. Oczywiście, tak jak pan redaktor słusznie zauważył, oni nie są anonimowi i również w tych obszarach mamy spore sukcesy i myślę, że nie poprzednimy na tym. I to na pewno nie jest dla nich wyjście, a my mam nadzieję, że będziemy coraz skuteczni w tych działaniach.
Wyzwań przed wami co niemiara. A, jeszcze chciałem zapytać o monitoring, bo miasto obwieszone kamerami, prawda? No to was wspiera, podejrzewam, w jakiś sposób, ale czarnych dziur też się nie da uniknąć, nie?
Oczywiście, tak, panie redaktorze, myślę, że to jest bardzo pomocne narzędzie. Ja muszę przyznać, że my bardzo często korzystamy z tego monitoringu miejskiego, identyfikacji osób, identyfikacji pojazdów, ale myślę też sama świadomość sprawców, że są w zasięgu kamery monitoringu też działa prewencyjnie. Oczywiście no nie.
Ale nie wszyscy, bo nieraz zdarza się, że pod okiem kamery robią takie rzeczy, że w głowie się nie mieści.
No właśnie i tu jakby niestety to jest ta ciemna strona działania sprawców, choć mówię, z punktu widzenia naszego, no ja się bardzo cieszę, że tych kamer jest tak dużo i cały czas ta sieć monitoringu jest rozwijana, my bardzo z tego często korzystamy, ale no też pewnie ten monitoring z każdym rokiem, jak on jest, no to niestety sprawcy też gdzieś tam pewnie się przyzwyczajają do tego i w jakiś sposób się godzą, ale mówię, no nam to bardzo pomaga, ja się bardzo cieszę, że ta sieć cały czas jest rozwijana, modernizowana, my bardzo często z tego po prostu korzystamy.